Dobra, także widzimy się następnym razem. Co ja chciałem powiedzieć? No dobra, niech będzie 200, bo nie będzie mi się chciało siedzieć dłużej, ale 200, 250 do przodu dzisiaj jestem. Także muszę naprawić tą kamerę, bo nie ma ostrości na razie. No dobra, także co się dzieje? Dzieje się to, że mamy tutaj, czekajcie, zmniejszę kamerę. I tutaj na tym ekranie na górze nie widać, bo to jest na biało. Tam na górze mamy moje accounts, które są do przodu, ale tak jak mówię, ona teraz próbuje, oj, oni nie lubią, jak ona spada. Papierosy spadają, nie może być. Tytoń musi iść do przodu. Nie, ona tak czy inaczej, ona już spadła, także co ona tu ma robić? Ona tutaj będzie, nie widać tego, bo nie mam kamery takiej, żeby wam pokazać. Ale ona będzie tutaj na tym monitorze, ona będzie po prostu, jeszcze spadnie, bo to jest słaby zarobek. Także jest ok. Mogłem zarobić 8 w sumie procent, to by było jeszcze więcej zarobku, ale jest ok. No, nie każdy dzień będzie jakiś tam wielki zarobek, nie? Tylko ważne, żeby było ok. Jest ok, nie jest źle. W sumie, tak jak mówię, trochę dzisiaj zarobiłem. Na razie jestem 52 na jednym, 100 na drugim. Tutaj jestem 14, 100, 165 i tam 30, 165, tak 190 dolarów jestem do przodu na razie. No oczywiście ja ją niedługo sprzedam, ona może spaść więcej. Ja myślę, że ją sprzedam, bo ja tutaj mam taką linię, która... O, nie mamy ostrości. Sorry, jeszcze raz włączę. No witam, burdel w mieszkaniu, ale co się dzieje w czwartek? Dalej tradujemy dzisiaj. Co było? Nie mogłem short zrobić na ARCI, która poszła do 120%. Nie udało mi się pożyczyć stocks, które bardzo ciężko było. Dzisiaj maja.
Ale skupiłem się na cygaretach, na Altria, która miała earnings, które były złe. Także nie kupiłem jej tam wczoraj, tylko ja ją kupiłem dzisiaj, ona trochę podeszła do góry. No i co? I co? Oczywiście spadła. No nie spadła dla mnie dużo, ponieważ ja ją kupiłem, jak ona była na około 3-4% spadku, ona teraz jest na 6,5. No to w sumie te 2,5%, nie? Ale jest ok.
Tu się musimy.
Co, kochanie, chcesz? Tata tutaj widzi, że robi coś na statach.
Czemu?
Czemu? Bo tata pracuje na giełdzie.
Czemu? Czemu? Czemu?
Czemu, czemu?
Zobacz, to Emilka.
To jest Emilka tam, tak. Okej, czyli dobrze jest. Mamy wszystko pod kontrolą.
Zobacz, Emilka. Cześć.
Newsy tutaj mamy, tam mamy skanery, wszystko idzie dobrze. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Dzisiaj zarobimy no 200 dolarów. 200, myślę 250 to jest max. Nieźle, nieźle.
Jaka?
Jak na taki słaby dzień dzisiaj, gdzie nie mogłem kupić też akcji, jest ok. Także jest ok.